Dosłownie dziesięć minut temu wystartowaliśmy z Taos, zahaczyliśmy o stację benzynową, na, na fu, zatankowaliśmy autobus do pełna i ruszyliśmy w drogę do Durango, ale po drodze spotkaliśmy, albo raczej zobaczyliśmy Earthsip Biosphere. I to jest takie, pff, powiedzmy, osiedle domków samowystarczalnych, które bardzo chcieliśmy zobaczyć, aczkolwiek jeden z youtuberów, takich większych youtuberów, nam je odradzał. Dlaczego my chcemy zobaczyć to miejsce? Bo sami lubimy takie tematy, sami chętnie zaczerpnęlibyśmy jakichś nowych pomysłów. Sami staramy się też być w miarę ekologiczni, chociaż nienawidzę tego słowa, bo jest jakieś takie nacechowane złymi emocjami, przynajmniej dla mnie. W każdym razie
No i co? No i nasz obecny dom już jest też trochę taki samowystarczalny, nie?
drzewo figowe. Celem Earthsip biotecture jest udoskonalenie sposobu, w jaki żyjemy na naszej planecie Ziemi. Poczyniając małe kroki i zmieniając istniejące metody życia, ma spowolnić i ostatecznie odwrócić negatywny wpływ, jaki my, ludzie, mamy na nasze środowisko. Raczej nie będziemy się wybierać na tour z przewodnikiem, ale zobaczcie, jak wyglądają łazienki w niektórych z tych domków. Do budowy tych domów używane są materiały naturalne, jak i te pochodzące z recyklingu. Stare opony, puszki, szklane butelki i tym podobne. Tutaj możecie zobaczyć cegłę zrobioną z puszek, z której został zbudowany jeden z domów.
W tych domach przede wszystkim o to chodzi, żeby było, były samowystarczalne, czyli żeby prąd był ze słońca, woda z, najlepiej z deszczu i tą, ta woda jest wykorzystywana w kółko, czyli jak spływa z, ze zlewów i z pryszniców, to przepływa właśnie przez te filtracyjne systemy, którymi są głównie rośliny i gleba, w których te rośliny rosną. Rośliny utleniają tą wodę, gleba oczyszcza i ta woda wraca na przykład do spłuczek do toalety albo do używania w ogrodzie, podlewania, także nic się tu nie marnuje.
Tutaj macie to wszystko pięknie opisane, jakbyście chcieli sobie przeczytać, to zatrzymajcie. Tutaj jest też mnóstwo książek, gdzie można poczytać troszkę więcej w tym temacie i jest nawet pies. My znajdujemy się właśnie w takim, powiedzmy, Visitor Center. Jesteśmy w części, która jest darmowa. Żeby przejść dalej, trzeba zapłacić dziewięć dolarów, ale nasz wspaniały kolega Cash polecał nam, żeby nie <laughs> marnować, że tak powiem, tych pieniędzy, więc odpuścimy sobie, bo tam nie ma za dużo poza łazienką i jakimś filmem bez dźwięku, także poczytamy sobie to, co tutaj jest dostępne dla nas.
Tak jest. My ogólnie, znaczy ja ogólnie zainteresuję się tym tematem głębiej, jak już będziemy bliżej końca van life'u.
Ojoj, ja chyba muszę przymierzyć tą czapkę.
Długi dudaszek ma.
Może my byśmy zrobili takie czapki. Tylko lepsze jakościowo, bo to nie jest za dobre. Jestem zafascynowana tym, jak to wszystko jest przemyślane. Naprawdę każdy krok po kolei.
Mieszkałabyś?
Bardzo.
Bardzo byś mieszkała? Ja też bym mieszkał.
<laughs> No.
Mi się podoba właśnie takie rozwiązania, że nic się nie marnuje, co oznacza, że po prostu mieszkanie w takim domu nie kosztuje cię dużo.
Dokładnie. Jakbyście sobie chcieli zobaczyć, to podlinkowujemy wam stronę na dole i można sobie wykupić taki plan i po prostu zbudować taki dom.
Zbudować. Tak.
Co my rozważymy. <laughs>
Kiedyś tak.
Tutaj przy tym Visitor Center jest szklarnia, ale nie tylko tutaj, tak naprawdę przy każdym domku się taka znajduje i to musi być niesamowite mieć coś takiego w domu, tyle roślin i
Tak, to jest część domu ta szklarnia. Właśnie w tej szklarni odbywa się całe to oczyszczanie wody.
tutaj mamy jeden Earth House i to, co się tak ładnie świeci, to są puszki. Jest ich tutaj naprawdę, naprawdę sporo, ale patrzcie, jaki ten jest świetny. Ten mi się najbardziej podoba. I jeszcze na kółkach jest. Za godzinę odbywa się tour z przewodnikiem, ale to trwa półtorej godziny, a my mamy dzisiaj cztery godziny drogi do przejechania, więc chyba sobie odpuścimy.
No nie, no odpuścimy sobie, bo na razie nie będziemy budować takiego domu. A tam jest...
Ale pan nam opowiedział o takim jednym projekcie domu, który nas trochę zafascynował, mnie przynajmniej.
Tak. Bo to jest taki, nazwijmy, modularny, czyli można sobie wybudować na razie część domu, a później dobudować drugą część do niego i mieć te...
Znaczy można sobie później dobudowywać ile się chce, tylko na początek jak nie masz funduszy, to budujesz taką podstawę, a później się burzy ściany, tak powiedział?
Tak. Mhm. Tak, no prze, przestawia się trochę ściany i dobudowuje się resztę.
Świetne.
Patrz, a tutaj mają nawet samochód, co nie zużywa w ogóle paliwa.
Dajcie znać, czy zamieszkalibyście w takim domku, czy raczej absolutnie nie. Ja jestem bardzo, bardzo na tak. Właśnie wspólnie doszliśmy do wniosku, że to jest takie troszeczkę e, artystycznie bałaganiarskie. Takie ładne, widać, że tam jest dużo pracy włożone, ale nie jest to takie super dokładne, przynajmniej z zewnątrz. Ale może też o to chodzi, prawda? Ale zobaczcie, jakie mają widoki.
Zapytałem się jeszcze tego gostka, jak to jest, jakby się chciał wybudować taki dom w innej części świata, bo tutaj w Nowym Meksyku to jest takie centrum, przynajmniej w Stanach.
Centrum, nie? Duża społeczność tutaj naprawdę jest.
To jest w tym miejscu, ale ogólnie wiem, że w Nowym Meksyku tych domów jest dość sporo. I powiedział mi, że
There is a tropical model and then there is a cold climate model.
Okay. Tereny dużo zimniejsze, gdzie na przykład y, inne są kąty okien, żeby wykorzystywać, bo słońce jest pod niższym kątem, więc się wykorzystuje promienie słoneczne do nagrzewania domu. Więc okna muszą być w innym, pod innym kątem. Są też plany dla domów y, tropikalnych, gdzie na przykład nie buduje się szklarni, bo szklarnia jest na zewnątrz. Także da się wszędzie taki dom wybudować.
Nie do końca chciałam tu przyjeżdżać, trochę mnie cash zraził, tak szczerze mówiąc. <laughs> Ale podoba mi się to strasznie i wizja życia Z naturą, jako taka jedność, to po prostu ja chcę tak żyć.
Tak. Tak, to jest takie, że tą naturę masz w domu tak naprawdę.
Tak, no i je, no właśnie bardziej chodzi o to, że ty jesteś częścią tego.
Tak właśnie rozmawialiśmy na ten temat, ale ja mam troszeczkę inne na to spojrzenie. Znaczy, ja to rozumiem i mi się to też podoba, ale co mi się bardziej podoba w takim domu, mieszkaniu w takim domu, to jest właśnie ta samowystarczalność i ta niezależność.
To też prawda.
I to, co mi się podoba właśnie w takim stylu życia, jak my teraz żyjemy, to jest ta niezależność. My mamy wodę ze sobą, mamy prąd ze słońca, tak naprawdę dużo nie potrzebujemy być zależnym od innych, czy...
Mhm. Tak, nawet byliśmy ostatnio, przedwczoraj chyba na Walmarcie i była taka poważna burza i w Walmarcie zabrakło prądu, a nam nie.
Tak. A u nas się światło świeciło.
Rozumiecie, co się musi wydarzyć, żeby, żeby w Walmarcie zabrakło prądu? No dobra, my jedziemy dalej, mamy cztery godziny drogi, tak jak powiedziałam wcześniej, do Durango.
O, wiesz co mi tata mówił? <laughs> Że y, za mało ostatnio dajemy widoków z trasy.
Przejechaliśmy dosłownie dwadzieścia pięć minut od tych e, Earthships i jesteśmy w górach. Jedziemy z średnią prędkością dwadzieścia mil na godzinę i rozpoczęliśmy od nowa poszukiwania niedźwiedzia.
Thank you.
Dzień dobry, witamy się dzisiaj z wami z Durango. Dojechaliśmy i spaliśmy dzisiaj na prawdopodobnie jednym z najładniejszych Walmartów kiedykolwiek mamy.
A mamy w tym doświadczenie.
Znaczy Walmart sam w sobie jest oczywiście zwykły, ale okolica, w jakiej się znajduje, jest niesamowita.
Tak, za Walmartem jest góra, jest rzeka.
Tak, jesteśmy w górach i jechaliśmy przepiękną trasą wczoraj, którą już widzieliście. My chyba potrzebowaliśmy wrócić w góry, uciec od pustyni, od tego upału i wrócić do normalnej pogody.
Tak, ja teraz stwierdzam, że ja chyba jestem człowiekiem lasu. Najlepiej czuję się w lesie.
Ja też jestem zachwycona i bardzo cieszy mnie fakt, że wszędzie dookoła jest natura. Znaczy wszędzie jest wiadomo, ale tutaj jest zupełnie inna. Można się przejść na boso i nie martwić się o to, że wbije ci się milion kaktusów, których się później nie da wyciągnąć.
Tak.
Można spotkać niedźwiedzia, łosia, a nie tylko jaszczurki, skorpiony i węże, których nigdy nie widzieliśmy.
Słońce, musisz pokazać naszą szufladę.
O, muszę wam pokazać naszą szufladę.
Bo ja wczoraj jeszcze kończyłem remont.
Tak, Tomek się mnie zapytał, kiedy w końcu posprzątam w naszej szuf- szufladzie na sprzęt. Po czym odparłam, że ja codziennie sprzątam wszystko inne, a to jest dodatkowa rzecz. I wkurzył się. Ja zaczęłam ćwiczyć, a on zaczął robić szufladę. Był chyba trzy razy w sklepie w międzyczasie po rzeczy do tej szuflady.
Dwa razy. No i co? No i przesadziłem znowu.
Zrobił majstersztyk.
Do drugiej w nocy siedziałem. <laughs> Ale zrobiłem tak jak chcę.
Robiłeś to do drugiej w nocy?
Tak, jeszcze nie skończyłem, muszę...
Właśnie dlatego ten remont tyle trwał.
Właśnie. Proszę. Od, od zera, od otwierania proszę.
No więc tak, tutaj znajduje się nasza szuflada do przechowywania naszego sprzętu oraz do ładowania naszego sprzętu. Wszystko jest bezpieczne w trakcie drogi i wszystko się ładuje, zawsze jest gotowe do działania. Ale Tomek postanowił ją ulepszyć. Mimo że była świetna, to teraz jest prześwietniejsza. Tutaj <laughs> jest miejsce dedykowane na klawiaturę. Wyobrażacie sobie takie specjalne, malutkie miejsce na klawiaturę. Nie zajmuje ona miejsca, a jest bezpieczna, kiedy się jej nie używa. Wspaniale. Tutaj przegródka na drona oraz na kamerę, czyli nasze dwa najważniejsze sprzęty zaraz po laptopach. Tutaj są moje słuchawki i nasz tablet, którego nie wiem, nie wiem po co on tu jest, bo my go w ogóle nie używamy. Tutaj są słuchawki Tomka. Tutaj na górze znajduje się taka półeczka, którą można sobie ściągnąć w razie potrzeby. A pod spodem są kolejne sprzęty, czyli przede wszystkim moje dyski Tomka, baterie do drona, e, nasze statywy, tutaj się mieszczą dwa, ale drugi jest tutaj. E, GoPro, akcesoria do GoPro, zegarek. Najważniejsze tutaj podwyższone są baterie do GoPro oraz do mojego aparatu. No a z tyłu są kabelki i te kabelki są wszędzie poprzeciągane tutaj, jak widzicie, do słuchawek, do moich słuchawek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na tej półeczce znajdują się rzeczy, do których musimy mieć szybki dostęp. Znaczy, do których mamy szybki dostęp. Są tu jakieś akcesoria do mojego obiektywu, powerbank, przejściówki do mojego MacBooka, ale to, co robi na mnie największe wrażenie, to jest miejsce na karty pamięci. Czy wy to widzicie? Tu są normalnie zrobione, znaczy zrobione, Tomek zrobił przegródki na karty pamięci i one teraz nie mają prawa ani się zgubić, no ani nic się z nimi nie może stać. Tutaj jest miejsce na dodatkowe, bo tutaj jest tylko pięć przegródek, także jakbyśmy mieli jeszcze więcej, to można położyć sobie tutaj. Jesteście pod wrażeniem? Bo ja bardzo.
Ja to co, jak robimy takie update'y, to jeszcze może ja mam dwa update'y, które możemy powiedzieć.
Dajesz.
Przed samym wyjazdem z Teksasu kupiłem paprotkę, bo mi strasznie brakowało tam kwiatka w tej doniczce. I ta paprotka troszeczkę nam zmarniała. Wczoraj jak jechaliśmy, to zauważyłem, że ta doniczka bardzo się trzęsie. Więc mam podejrzenia, że jej paprotka ma chorobę lokomocyjną albo coś. I po prostu się chyba musi troszkę zahartować, ale myślę, że będzie dobra, bo y, przeżyje, bo, bo bardzo bym chciał, żeby przeżyła, bo wygląda bardzo ładnie. A drugi update, jaki jeszcze mamy.
Z Teksasu wyjechaliśmy tydzień temu i już po kilku dniach Nie, że żałowaliśmy, ale yy, zaczęliśmy się tak na głos zastanawiać, czy faktycznie dobrym pomysłem było zrobienie biurka po całej długości i zrezygnowanie z tego małe, małego kawałeczka sofy. Bo za każdym razem, jak gdzieś się zatrzymywaliśmy i Tomek na przykład robił sobie drzemkę, a ja chciałam sobie gdzieś wychillować na boku, niekoniecznie w łóżku, no to pojawiał się delikatny problem, no bo przecież nie będę siedzieć przy biurku, wiecie, taka wyprostowana i czytać książki, tylko chciałam coś takiego, gdzie się można legnąć.
Mhm. Mogę już coś powiedzieć? Bo taki monolog strzelasz.
Mm.
Właśnie nie ma, nie mieliśmy takiego, kapnęliśmy się, że nie mamy takiego miejsca, żeby tak się po prostu walnąć. Więc znaleźliśmy coś, co mieliśmy od początku.
Coś, co się ukrywało w naszym autobusie przez dwa i pół roku. To jest nasz fotel pasażera i zawsze, kiedy się zatrzymujemy na postój, to po prostu go składamy. Czasami nawet kładziemy go na fotel kierowcy, żeby zrobić sobie tutaj dużo przejścia. Ale odkryliśmy coś niesamowitego.
No bo tak naprawdę nam ten fotel przeszkadza. Jak on jest złożony, to on tylko przeszkadza.
Wiecie, co się okazało?
Że ten fotel można obrócić. Przez dwa i pół roku nie przyszło nam do głowy, że można go po prostu obrócić. Mało tego.
Znaczy, nie mieliśmy też takiej potrzeby, prawda? Bo jednak ta sofa...
No ale był cash, na przykład mieliśmy gości.
Tak, jak był Cash i Nathan...
Idealne miejsce do siedzenia.
Jak był Cash i Nathan, to ja siedziałam w kuchni na blacie przez jakieś siedemnaście godzin pod rząd.
Tak, bo nie było gdzie siedzieć. Że tak, zrobimy prezentację.
Zrobimy prezentację?
Bum!
Szakalaka.
Prezentuj.
Proszę Państwa, oto nasza nowoczesna sofa.
Fotel.
Fotel, ale jest tak wygodna jak sofa.
No to zasłoniłaś wszystko tym kocem i nawet nie wiadomo, na czym siedzisz. No i tak sobie teraz chillujemy, jak ludzie.
Jest tak wygodne to krzesło, że jestem po prostu pod wrażeniem. Genialne to jest.
Tak, ja też jestem bardzo zadowolony i nie mogę uwierzyć, że przez tyle czasu na to nie wpadliśmy. Koniec update'ów.
Zaparkowaliśmy i idziemy na jedzenie. Macie jakieś trzydzieści sekund na zgadnięcie, na co idziemy. Zaraz się dowiecie, ale napiszcie w komentarzu, jak macie ochotę się zabawić. Yy, I tak, idziemy. Jeść.
Tak, idziemy? O, idziemy.
Tak.
O, popatrz, idziemy. No chodźmy.
Ale tu jest Jeepów Wranglerów, co? Jak się wjeżdża do fajnego miasta albo do fajnego stanu, to od razu to widać po samochodach, które jeżdżą i po tym, jak wyglądają Walmarty. Jeśli przed Walmartem stoją kajaki, to znaczy, że jest się w zarąbistym miejscu. Zgadzasz się?
No jest coś w tym, jest.
Tak.
Oj.
Zielone.
Białe.
Ciekawostka. Parking w, można powiedzieć, centrum miasta kosztuje pięćdziesiąt centów za godzinę. To jest po prostu szalone.
Chicago cztery dolary. Nie wiem jak teraz, ale jak my jeszcze mieszkaliśmy, potrafiło nawet dychę za godzinę kosztować.
W centrum Durango jest restauracja na restauracji i ciężko się zdecydować. Są różne kuchnie. Tak naprawdę cokolwiek sobie wymarzycie, to tutaj jest. Czytałam właśnie, że z tego jest między innymi znane Durango, że są tutaj dostępne wszystkie kuchnie świata.
A co byś zjadła? Tak najbardziej.
To na co idziemy?
Tak, zjadłabyś?
Mhm.
Weszliśmy do takiego organicznego sklepu, tak to nazwę. I tutaj mają coś związanego z tymi Earth Homes, które wcześniej pokazywaliśmy. To jest taki właśnie aquaponik, czyli tutaj rosną rośliny, tu akurat mają samą miętę. Na dole jest bańka z wodą, w której pływają rybki. I teraz ziemia oczyszcza wodę dla rybek, a rybki nawożą tą wodę swoimi główienkami dla roślinek. I mamy taką, jak to się nazywa? Syntezę? Symbiozę.
Symbiozę.
Symbiozę. Też będziemy mieć kiedyś w naszym przyszłym domu. Pierwszy raz w życiu znaleźliśmy sklep z latającymi dywanami.
Ale czaderski, wiecie, jaki to jest klimat? Wow. You like my mic, don't you? <laughs> No, lepszego sklepu na pewno tutaj nie znajdziemy. Czarny labrador.
Good one, enjoy.
<laughs> Krowa.
And I can push that back.
I wełna. sto procent wełna. sto, sto siedemdziesiąt dolarów. Pa, piesio. Pa. <laughs> Thank you so much.
Please take a card and a candy as you exit.
Okay, thank you. I'll take two for my husband.
Please.
Thank you. Jeszcze dostaliśmy cukierki na wyjściu. Cały czas jesteśmy w drodze do restauracji, ale jest bardzo dużo rozpraszających rzeczy po drodze. Przede wszystkim psy. <laughs> I muszę wszystkie pogłaskać. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, że Tomasz, czego szuka Tomasz?
Czapki.
Czapki. Nieważne, że mamy dwie czapki na głowach.
Szukam nowego. Ta, to jest, to jest taka y, przejściowa, bo nie, nie, nie podoba mi się tak strasznie.
<laughs> Tomek zgubił swoją ulubioną czapkę, więc teraz szukamy jakiejś nowej.
Jesteśmy na miejscu, dotarliśmy i przyszliśmy oczywiście na burgera. Zamówiliśmy sobie cztery różne piwka. To nie jest piwko, jak <laughs> zresztą widać, ale teraz to wszystko spróbujemy. Prawda jest taka, że nie mogliśmy się zdecydować na jedno, więc wzięliśmy sobie taki sampler i teraz będziemy oceniać od zera do dziesięciu, które nam najbardziej smakuje.
Ja bym powiedział, że ty jesteś większym piwoszem niż ja, tak naprawdę, bo ja nie jestem w ogóle piwoszem.
To prawda, zazwyczaj y, nasze smaki bardzo się różnią, jeśli chodzi o piwo. Jak mi coś smakuje, to Tomkowi zazwyczaj nie i na odwrót.
To siup.
Numer jeden. Dobre, ale takie lekkie, takie siedem na dziesięć.
To jest właśnie takie piwo, którego gorzkość jest już na granicy. Dobre, smakuje mi.
Na granicy?
Tak, ale ja już bym nie chciał, żeby było bardziej gorzkie, po, bo po co? dziewięć na dziesięć.
To jest takie, wiecie...
Skwasiła ci się mina trochę.
Nie, no smaczne, ale to nie jest piwo, nie?
Mmm, to jest dobre.
W ogóle nie powinniśmy tego tutaj dodawać, ale zobaczyłam tangerynkę i chciałam.
It's okay.
sześć na dziesięć.
Jak Wibowit.
Bibowit!
Tak. Teraz ten hardcore.
To jest najmocniejsze piwo, jakie mają w karcie. Niechcący w sumie ja je wzięłam. I P A. Dobre.
<laughs> A ja czuję właśnie, że ja nie będę lubił tego piwa. Jak na I P A jest bardzo dobre, jest takie bardzo smooth.
Tak.
Bo te niektóre I P A są tak, tak ta gorycz jest mocna, że mi to nie przechodzi. Tutaj jest mocna ta gorycz, ale taka...
Głębokie w smaku.
Jak ja to znoszę, to jest dobrze.
No. I numer cztery.
Aha, bo jeszcze...
To jest bardzo lightowe.
To to jest taki właśnie browarek, którego ja się lubię napić. Taki lightowy, delikatny, orzeźwiający.
To jest pięć na dziesięć.
osiem na dziesięć, bo ja lubię takie piwa.
Po godzinie w tym mieście zaczynam się zastanawiać, czy my mamy tak, że jak przyjeżdżamy do nowego miejsca, to się tak strasznie zachłystujemy i tak strasznie nam się podoba.
Właśnie to samo myślałem sobie, że my robimy taką listę, taką, taki ranking miejsc, w których chcielibyśmy zamieszkać. I zazwyczaj to się odbywa tak, że jak zajeżdżamy do nowego, fajnego miejsca, to ono wskakuje na pierwsze miejsce. No i...
Jesteśmy zakochani w Durango, krótko mówiąc.
Tak. No ale tutaj jest dużo argumentów za, <laughs> powiem ci.
<laughs> Tutaj jest cudownie.
Tak, jest...
Pogoda, w zimie jest śnieg, są góry, jest las, drzewa, trawa. Jest przepiękne downtown, jest kolorowo, jest mnóstwo ludzi, młodych ludzi, różnych ludzi. Jest boho,
Jest taki bardzo fajny vibe właśnie, od ludzi taki bije.
jest trochę boho, trochę kowbojsko i jest dużo psów.
<laughs> No mi też się podoba, bardzo mi się to podoba. Durango?
Zostajemy?
No.
<laughs>
Ja właśnie szkoda, bo chcieliśmy tutaj jeszcze parę rzeczy porobić, ale jutro jeszcze mamy dzień, gdzie będzie w miarę dobra pogoda, a później już ma padać cały czas, więc będziemy uciekać stąd.
Ale pewnie trzeba będzie kiedyś tu wrócić, co?
No chyba tak.
Tak na dłużej.
Chciałabym tutaj zobaczyć też, jak tutaj wygląda w święta, jak jest wszystko przyozdobione. Musi być rewelacja. A przed nami w ogóle właśnie zauważyłam, że dziewczyna maluje mural.
Tak, bo sprawdziłem właśnie, jak wygląda tutaj zima, to zima wygląda tutaj na całego. Jest dużo śniegu, dużo rzeczy można robić związanych z zimą, są stoki, yy, ice fishing, jest nawet ten pociąg, który tu jeździ, to się zmienia na Polar Express i jeździ też zimą.
Ale ja bym tego nie uznawała jako wadę, ponieważ po pobycie w Nowym Meksyku i w Teksasie chyba zdaliśmy sobie sprawę, że my musimy żyć w miejscu, w którym są cztery pory roku.
No tak właśnie, właśnie no nie wiem sam. <laughs> Ja jestem troszkę rozdarty.
Thank you so much.
Of course. Ooh, sorry to interrupt the video.
Oh my god. Thank you.
Thank you. <laughs>
<laughs> Pretzel ze steakiem, z serem, z papryką, z grzybkami i z cebulką. Do tego na boku mam sałatkę, a Tomasz ma...
Mm. Mam burgerka z bizona. Tutaj w Stanach mięso z bizona jest dość łatwo dostępne, więc to nie żaden rarytas. A ja bardzo lubię. I jest to ogólnie standardowy burgerek, tylko że mięsko jest z bizona.
Czasami mówicie, żeby zabrać Tomka na burgera, no to proszę bardzo. Zabraliśmy Tomasza na burgera. <laughs> I mnie przy okazji. Tylko w takich miejscach, czyli w centrum, w downtown miast można zjeść naprawdę dobre jedzenie. I to jest przepyszne. W ogóle bułka, precel, mistrzostwo.
Tak, bo, bo zazwyczaj w czasie drogi na przejazdach ciężko jest znaleźć coś wartościowego do zjedzenia.
Mm. Zanim wyszliśmy z restauracji, to zadałam kelnerce jakieś randomowe typ pytanie. Eee, w sensie zapytałam się o rejestrację tutaj w Colorado, ale nie znała odpowiedzi. W każdym razie okazało się, że ona również mieszka w vanie. Także taka ciekawostka. Idziemy jeszcze trochę połazić, może coś jest jeszcze otwarte, ale nie wiem, bo jest szósta wieczorem, a po drodze jak szliśmy do restauracji, to zamykały się już niektóre miejsca, także nie wiadomo, czy coś będzie otwarte. Jesteśmy jedną otwartą księgarnię, znaczy na razie pierwsze miejsce i to jest jakby podsumowanie naszej rozmowy, którą przeprowadziliśmy w restauracji, nie sądzisz?
Tak jest, no. Chodziło po prostu o to, że tak zastanawialiśmy się, czy może tu mieszkać, czy myśleliśmy o innych miejscach, które nam się podobały, a później się tak zastanowiliśmy, czy może w ogóle się nigdy nie osiedlać w jednym miejscu, tylko po prostu zawsze jeździć. Bo czemu nie?
Nie wiemy, czy o tym jest ta książka, ale tak jakoś tytuł pasuje.
Tak, nowhere for very long, czyli nigdzie.
Na za długo.
<laughs> Bez sensu to po polsku brzmi.
To jest moja sekcja. I to jest moja jedna z ulubionych książek. Bardzo, bardzo polecam tą książkę. A ty którą polecasz?
Z tych wszystkich, które przeczytałem, to chyba W pustyni i w puszczy.
A ja Macbetha.
Kosz z zabezpieczeniem przeciwniedźwiedziowym. <laughs> Przyszliśmy właśnie nad rzekę.
Pokażę. Się bardzo fajnie tutaj jest w tym mieście Durango, bo przez całą długość miasta płynie rzeka. To miasto jest takie długie. Górska rzeka można nazwać, bo tak, bo jesteśmy w górach i przez całą długość tej rzeki jest y, traska rowerowa.
Animas się nazywa. W Austin też jest takie miejsce, że właśnie przy rzece jest długa trasa, taka, gdzie można sobie spacerować, czy jeździć na rowerze, czy na rolkach, ale tutaj ze względu na te góry wokół jest to takie bardziej dzikie, bardziej naturalne i jak tutaj szłam, to jest dosłownie dwie minuty od downtown Durango, to poczułam potrzebę <laughs> ściągnięcia butów i po prostu chodzę teraz na boso. I bardzo mi się tutaj podoba. No zobaczcie, tutaj jest rzeka, a tutaj sobie ktoś mieszka i na tych dolnych, w tych dolnych apartamentach balkony są otwarte z jednej strony, żeby sobie mogli wychodzić od razu tutaj na traskę albo do rzeczki. Słuchajcie, właśnie sprawdziłam, że woda jest tak zimna. <gasps> Oh my god! Jak wtedy, jak byliśmy w Sedonie i straciłam wzrok na chwilę i dostałam udaru, czy tam migreny, czy czegokolwiek. Tragedia.
Drzewo figowe.
Pokaż tam.
Pokazuję tam. Jest szklarnia.
Bo będę miał wodę z deszczu, czy skądkolwiek inąd i prąd ze słońca.
Innąd?
Skąd inąd? Znowu patrzę tam i może ja po prostu...
Jezus Maria!
Ale może ja po prostu już tam będę patrzył.
<laughs> Zostaw to!
Wszyscy się przyzwyczają.
Ale ja nie... Nie ma nic gorszego, jak ja oglądam czyjegoś vloga i widzę, jak się patrzy na siebie zamiast na mnie.
Ale... No to ty się patrz tam, to jest twój vlog. Ja...
Że tak naprawdę nie jesteśmy nigdy, nigdzie, ale gdzieś.
What?
Jestem pijana chyba.
<laughs>
Patrzysz się w podgląd. Nie chce mi się wstawać.
Nie chcę ci się wstawać.
Jeszcze raz. Bo.
Co ci jest gorąco, czy co jest?
Nie wiem. Też. Koniec.